No co? Co to jest? Jak widzicie, w pięknych okolicznościach przyrody spotykamy się dzisiaj z Remkiem. Będziemy dyskutować na temat tego, co tu ma się wydarzyć. Największej bomby tego sezonu.
Miejmy nadzieję.
Zobaczymy, no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za chwilę przechodzimy do konkretów. Zaczynamy od konkretów, jak to mówiliśmy. Z nami Remek Konarczak, człowiek, który e, wstąpił na grząski grunt e, organizowania dużej imprezy, bo to na pewno będzie duża impreza, dlatego że Leszno jest duże.
Na pewno.
Y, to jest impreza, która... Wrak Race to jest impreza, która żyje etyliną, żyje kurzem, emocjami, no i daje drugie życie, jak ja to mówię, wrakom. E, Te, które żyją na złomowisku, już tylko taką e, rdzą.
Dokładnie. Wyciągamy je stamtąd.
Wyciągamy je stamtąd, polerujemy, oklejamy, doklejamy, do, do, dokręcamy koła i, i startujemy.
Dokładnie.
Niektórzy robią trochę więcej, niektórzy trochę mniej, ale generalnie startują.
Ostatnio wszyscy więcej.
Ostatnio wszyscy więcej. Każdy chce wygrać, słuchajcie, no takie jest prawo dżungli.
Dokładnie. Dokładnie.
Remek, duża impreza przed tobą. Powiedz, yy, kolejna w sumie tu w regionie, dlatego że niedawno się odbyło Wrak Race Hetmanice. Yy, Wrak Race Sława będzie dopiero, dopiero we wrześniu, pod koniec września.
Zgadza się.
No a ten miesiąc jest twoim miesiącem tutaj. Powiedz, kiedy dokładnie ta impreza?
E, Impreza startuje dwudziestego siódmego sierpnia. Komary mnie gryzą. <laughs> E, dwudziestego siódmego sierpnia o godzinie dziewiątej w Wilkowicach, obok toru krosowego. E, Przed torem, e, przed, przed torami kolejowymi skręcamy w prawo, jedziemy trzysta metrów i po lewej stronie mamy dwanaście hektarów do dyspozycji. Będzie to bardzo duża impreza, bardzo dużo sponsorów będzie wystawiało swoje namioty, banery, będą skakańce, dmuchańce dla dzieciaków, e, będzie wata, będą lody, będzie do-, dobre jedzenie.
Słuchajcie, czyli co, to co najważniejsze, dwudziesty siódmy sierpień, godzina dziewiąta.
Dokładnie.
Oczywiście tam zawodnicy pewnie już będą od godziny szóstej, szóstej trzydzieści już pewnie się będą zjeżdżać, bo to zanim,
Myślę, że fajnie przyjechać wcześniej, fajnie przyjechać wcześniej, żeby się porozkładać, e, zająć sobie dobre miejsca.
zanim tabor cały tam się rozpakuje, zanim auto zjedzie z, z tego, to, to mówimy o uczestnikach. Natomiast jeżeli chodzi o e, osoby, które odwiedzą tor, bo to tak jak mówisz, cała, całe rodziny, prawda? Bo to jest jednocześnie przy okazji wyścigów tworzy się piknik, tak jak mówisz, są atrakcje dla dzieciaków, e, dla całych rodzin.
Zgadza się.
E, no to oni od dziewiątej już mogą podziwiać pra-, praktycznie wyścigi, bo tam odbędzie się pewnie odprawa, a o godzinie dziewiątej przewidujecie już starty, tak?
Pierwsze jazdy. Dokładnie. Dziewiąta startujemy. Myślę, że impreza potrwa do godziny dziewiętnastej. Planujemy między sto a sto pięćdziesiąt aut. Y, Co fajne, czego nie było, y, firma tutaj z naszego regionu robi mobilny warsztat, y, ze spawarkami, z pełnym wyposażeniem. Każdy będzie mógł sobie u nich naprawić auto. Wymiana półośki to już nie będzie problem.
Także tego nie było. Niektórzy mieli z tym problem, bo auta po prostu ulegały kolizjom.
Znaczy dyskwa- już, już dyskwalifikowały ich z dalszej, z dalszej jazdy.
Nie mogli, dyskwalifikowały, a u nas będzie można je na szybko naprawić. Będą ludzie, którzy to, tak jest, <laughs> będą ludzie, którzy to na szybko będą e, po prostu robili, tak?
Reanimować. No dobrze, duża impreza, będą skakańce, dmuchańce. Powiedz, jakie jeszcze atrakcje tam y, przewidzieliście oprócz, oprócz tych takich...
Jakie, jakie atrakcje? Będzie też na pewno bieg dla, przez, bieg dla kobiet. Chcieliśmy zrobić cztery kółka, ale zobaczymy po prostu po pierwszych treningach, jak to, jak wyj-, jak to wyjdzie, jak auta będą się spisywały.
Rozumiem.
Hetmanice były, były bardzo szybkie i było dużo kolizji, no chcielibyśmy te, też uniknąć tego, bo no chcemy po prostu bezpiecznie dotrwać do końca zawodu.
Słuchaj, jak wyglądają zapisy? Bo yy, na ostatnią chwilę yy, warto powiedzieć o tym, którzy są zainteresowani udziałem, prawda? Jeżeli chodzi o samochód. Mają się do ciebie, mają do ciebie dzwonić, mają do ciebie wysyłać maila. Teraz mówiłeś, że masz nowego maila, to go możesz od razu podać.
Tak, tak, tak. Mamy już maila typowo przygotowanego pod Wrak Race Leszno. Mail pisany Wrak Race Leszno, wszystko z dużych liter, małpka gmail kropka com lub es em esowo, czy tam telefonicznie na mój numer telefonu pięćset trzy siedem siedem cztery pięć pięć sześć.
Odczytacie to wszystko tutaj na dole strony. A powiedz teraz trochę o, o sponsorach, jak to wygląda, bo dosyć spora ilość ty, ty, tych, tych, tych firm.
Spora ilość sponsorów. Głównym sponsorem jest firma Werner Kenkel.
Główny sponsor? Znana i lubiana, myślę, tutaj firma.
Bardzo z-, dokładnie, dokładnie z tego, co, co rozmawialiśmy. Całkiem możliwe, że weźmie patronat nad wszystkimi imprezami, które będziemy tutaj organizowali. Fajnie by było. No a oprócz tej firmy patronatem objął nas prezydent miasta Leszna, pan Łukasz Borowiak. Oprócz tego Radio L K, patronat medialny, będzie też Radio S K, Panorama Leszczyńska, A B C. Prawdopodobnie będzie też T V N dwadzieścia cztery i T V N Turbo. Czekamy po prostu na potwierdzenie. No myślę, że będzie to bardzo duża impreza.
Reszta sponsorów, reszta sponsorów, którzy też organizują tą imprezę w sensie e, no, współdziałania razem z wami tutaj na pasku. Puścimy teraz taki pasek z tymi sponsorami. No, m, duża firma Werner Kenkel, myślę, że to taki chyba wymarzony sponsor, co? Bo to taka firma naprawdę m, poważna tutaj, bardzo duża, jedna z większych.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Co fajne, sam zainteresował się tym sportem, bardzo mu się podoba inicjatywa. No myślę, że będziemy długo, długo sponsor-, po prostu współpracowali, tak?
Słuchajcie, czyli co? Impreza zbliża się, zostało trzy tygodnie.
Zapisywać się, wbijać na telefon, na es em es a, na maila do Remka. Jakby były jakieś pytania, to też ewentualnie pamiętajcie, że jest strona facebookowa Wrak Race Leszno.
Zgadza się. Wrak Race Leszno.
Tam praktycznie wszystkie, łącznie z tym, że pół godziny temu Remek wrzucił, jak wygląda jego sprzęgło, po, po, jak wyglądało jego sprzęgło po Wrak Race Hetmanicy.
Jak wyglądało? <laughs>
Także tam możecie wszystkie nowości, oprócz tego, kto, kto sponsoruje, to oprócz tego takie informacje przydatne, organizacyjne, logistyczne informacje tam możecie znaleźć, także jak najbardziej yy, tam można to wszystko ogarnąć. No i co? Pozostaje życzyć, żeby, żeby odpaliło to na sto procent, jak najwięcej samochodów, żeby przyjechali, jak najwięcej ludzi, żeby się zaraziło.
Miejmy nadzieję, że tak będzie.
Ja myślę, że w pierwszym, w pierwszym, pierwszej edycji tych samochodów może nie jest aż tak dużo, ale bardzo dużo ludzi się decyduje w tej pierwszej edycji, którzy przychodzą zobaczyć. Bardzo dużo ludzi się decyduje. Ja pamiętam tak, jak to było u nas, jak żeśmy to organizowali. Bardzo dużo ludzi się decyduje, że będzie brało w tym udział. I jak oni zobaczą u ciebie tą imprezę, jak zobaczą po prostu, jak fajnie to wygląda, jak można fajnie współzawodniczyć, jak można dać drugie życie swojemu jakiemuś tam wrakowi, który stoi pod, pod płachtą gdzieś tam na, na podwórku, to wtedy po prostu się decydują, że jednak wystartują.
Tak.
I, i o takich ludzi też chodzi. Także yy, no co, trzeba to zobaczyć, trzeba być i dokładnie.
Zapraszamy. Zapraszamy wszystkich. Będzie fajna impreza. Paweł będzie prowadził.
No, okazało się, że jestem tańszy od Ibisza, dlatego... <laughs> Dlatego po prostu prawdopodobnie się to wszystko tak poukłada, że e, będę tam tym słowiczym trelem przez ten e, mikrofon zapowiadał, co się dzieje. E, powiem wam tylko tak od siebie, że Remek ma naprawdę bardzo fajne pomysły, ma kilka nowych pomysłów zupełnie, które e, nie były jeszcze testowane w innych wrak race'ach tutaj w regionie. Ja mam nadzieję, że ta impreza odpali bardzo mocno i przede wszystkim, że będzie bezpieczna. Myślę, że Remek, tutaj rozmawialiśmy też przed nagraniem, że Remek y, priorytetowo traktuje te sprawy bezpieczeństwa też tak samo jak ja. Y, to jest tak naprawdę najważniejsze, żeby ci ludzie się poczuli dokładnie, dokładnie.
To ma być zabawa. To ma być zabawa.
Ma być budowane to w świadomości ludzkiej w ten sposób, że to jest właśnie zabawa, a to nie jest, powiedzmy sobie, walka na śmierć i życie, tylko chodzi o to przede wszystkim, żeby, żeby były emocje, żeby było fajnie, ale żeby to było wszystko bezpieczne i żeby było dla ludzi.
Zgadza się.
Także szanujmy swoje zdrowie, zdrowie organizatorów też szanujmy, bo tego będzie ci bardzo mocno potrzeba <laughs> i innych zawodników.
Innych zawodników.
Pozdrawiamy. Jeszcze raz pamiętajcie, dwudziesty siódmy sierpień.
Pozdrawiamy.
Ci, którzy przyjeżdżają taborami swoje, ze swoimi samochodami na zawody, to oczywiście wcześniej muszą się zładować, przygotować, a ci, którzy chcą przyjść popatrzeć, to już od dziewiątej będzie się działo i to będzie się działo grubo. Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.